A w tym tygodniu zapraszam Was na prezentację superbohatera, który się pojawił w naszym mieście, czyli Nissana Juke'a w edycji specjalnej Kirro. W tym tygodniu prezentacja Nissana Juke'a Kirro, czyli samochodu, który jest w edycji limitowanej. Oczywiście, jeśli chcielibyście zobaczyć naszą pełną recenzję Nissana Juke'a, zapraszam Was do materiału, który żeśmy przygotowali na początku roku. Pierwszy link macie w opisie właśnie do recenzji Nissana Juke'a, czy także tutaj w tym momencie wyświetla Wam się w karcie. Tam znajdziecie najwięcej informacji i najwięcej szczegółów o tym samochodzie, a ja w tym tygodniu zapraszam Was na szybką prezentację właśnie edycji limitowanej. Nissan Juke Kirro. Co to jest i skąd się w ogóle wzięło? Nissan Juke Kirro jest to edycja limitowana znanego już oczywiście nam zwykłego Nissana Juke'a. Skąd w ogóle się wzięło nazwa Kirro? Kirro po japońsku to jest właśnie kolor żółty. Samochód jest zrobiony edycją limitowaną ze względu na to, że Nissan wszedł w współpracę z wielką wytwórnią filmów Warner Bros., która stworzyła film Batman 2022. Wyszedł ten film na początku roku i właśnie ze względu na ten film powstał także Nissan Juke Kirro, który jest także nawiązaniem oczywiście do tego filmu. Według Nissana i według Warner Bros. Juke ma być podobny charakterem, ma nawiązywać do filmowego głównego jej postaci, czyli Batmana, a także i pewnych postaci także w tym filmie. Co w ogóle się zmieniło, jeśli chodzi o Nissana Juke'a właśnie w edycji specjalnej Kirro? Oczywiście ta edycja limitowana wyszła w kilkudziesięciu egzemplarzach, jeśli chodzi o rynek światowy i jest to wersja dosyć mocno limitowana. Mamy tutaj ceramiczny lakier w kolorze podkładu. Tak, w kolorze podkładu, niczym w samochodach Volkswagena. Tutaj także się pojawił właśnie taki grey ceramic, tak się nazywa ten kolor i jest tylko dostępny właśnie w edycji limitowanej Kirro. Pojawiły się także bardzo ciekawe żółte elementy, które podkreślają całą charakterystykę tego samochodu. I są to w takim cytrynowym kolorze i tych elementów mamy także sporo. Pojawiły się one z przodu, pojawiły się one także z boku, a także i na tylnej części elementów właśnie zderzaka. Wszystkie elementy, które najczęściej w Juke'ach były srebrne lub ciemne, właśnie zostały zastąpione tymi oto kolorowymi wstawkami. Ładnie to wszystko wygląda. Bardzo dużo także przywędrowało tutaj czerni. Tak, w końcu Gotham City, czyli musimy ten samochód mocno wyczernić. Wszystkie elementy, które były najczęściej dosyć mocne i kontrastowe, polakierowane są oczywiście w pełni na czarny połysk. Wersją limitowaną także są koła. Koła w wersji 19-calowej do Juke'a naprawdę bardzo dobrze wyglądają. Są to w pełni polakierowane na czarno koła z metali lekkich, który także producent bardzo mocno podkreśla.
Ładnie to wszystko wygląda, Juke naprawdę przyjemnie zawsze wyglądał na wielkich kołach i po prostu to robi dosyć dobrą robotę. Mamy także tutaj specjalny dach. W poprzednich wersjach, jakie testowaliśmy, w naszym egzemplarzu dach był polakierowany na bardzo ładny stalowy kolor. W tym egzemplarzu mamy tutaj w pełni czarny dach, który także posiada bardzo ładne zdobienie. Właśnie wersja Kirro tutaj prezentuje takie ciekawe centki, które się pojawiły na słupkach, jeśli chodzi o dach. Jest oczywiście to lekka okleina, która jest zrobiona w formie systemu ploterowego i została nałożona na część dachu. Czy dużo jest zmian w tylnej części stylizacji Nissana Juke'a Kirro? Niezbytnio. Ten samochód jest bardzo mocno, bardzo wręcz podobny do samochodu, który jest standardowy seryjnie. Oprócz tego, że mamy tutaj zmieniony kolor w formie tego ceramic grey, mamy także oczywiście standardową stylizację Nissana Juke'a, którą mogliście już zobaczyć sobie w poprzednim naszym filmie. Charakterystyczne lampy, dosyć spore, także linie poziome, a także pionowe, dosyć ostre ścięcia i także ta tylna część, jeśli chodzi o szybę, mocno pochylona w formie tego crossovera coupé. Tutaj to wszystko ładnie ze sobą gra, włącznie z połączeniem także z tym czarnym dachem, z tymi centkami, tym sporym spoilerem, który jest tutaj zamontowany. W wersji po liftingu takim drobnym Nissan Juke pojawiło się także nowe logo i właśnie to logo także pojawiło się w tej edycji specjalnej. Bardzo ładne satynowe logo Nissana wypełnione ładnym, białym, kontrastowym korolem. Moi drodzy, jako że wersja Kirro nie różni się zbytnio za dużo, aż oczywiście od standardowego Juke'a, którego już testowaliśmy, to może przypomnę Wam takie podstawowe dane techniczne, jakie w ogóle odnośnie są właśnie Juke'a, bo może nie każdy oglądał nasz film, a jest to warte przypomnienia. Zacznijmy może sobie od gamy silnikowej. Silniki, jeśli chodzi o Nissana Juke'a, powiększyły się, powiększyła się paleta silnikowa, pojawił się tu silnik także hybrydowy. Pojawiło się tutaj właśnie hybrydowe 1.6, 143 konne, jeśli chodzi właśnie o grupę Renault. Tutaj mamy ten sam silnik hybrydowy, który żeśmy testowali, który też jest zastosowany właśnie w Renault Capturze, a także i najbardziej słynna jednostka właśnie z Nissana Juke'a, czyli 1.0 DIG T o mocy 114 koni i 200 Nm. Naprawdę bardzo przyjemny silnik, który my także mamy pod maską w naszym egzemplarzu testowym. Pojawiło się także tutaj, oczywiście macie dwie różne drogi. Możecie wybrać ten samochód z sześciobiegowym manualem lub także ze skrzynią 7 DCT, którą naprawdę bardzo, bardzo lubię. Jest to dwusprzęgłowa skrzynia o 7 przełożeniach, która naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie zmienia biegi i także bardzo szybko to robi. Niesamowita płynność tego działania, a także i przyjemność z jazdy, która owocuje się tym, że nie musicie po prostu zmieniać tych biegów, bo ta skrzynia po prostu niesamowicie szybko zmienia te biegi, co także daje Wam bardzo dużą elastyczność tego silnika, bo on cały czas jednak jest w tym zakresie momentu obrotowego, a także i mocy, która jest idealnie użyteczna. Kirro, jeśli chodzi o wnętrze, zmienia troszeczkę, jeśli chodzi o stylizację. Oczywiście sporo się różni od tego samochodu, który mieliśmy w marcu, bo tutaj mamy skórzane wykończenie, a także i w wersji Kirro, tak jak było widać na zewnątrz te limonkowe kolory, tak samo tutaj szwy się pojawiły także w tym limonkowym, kontrastowym kolorze. Na środku mamy także ładnie to wszystko obszyte właśnie też tą skórą, razem z tymi nitkami. Pojawił się także napis na środku Kirro, który przypomina Wam o tym, że jednak jedziecie edycją specjalną. Element, jeśli chodzi o tunel centralny, też został zmieniony, bo w standardowej wersji on jest wykonany z Piano Black, a tutaj także pojawił się ten kolor, jeśli chodzi o ten Silver Ceramic Grey. Tutaj właśnie mamy ten ceramiczny kolor. Jeśli chodzi o więcej zmian, tutaj ich nie ma zbytnio za dużo, po prostu mamy wszędzie te elementy z Piano Black zamienione właśnie na ten kolor ceramiczny, który się tutaj przejawia na lewych drzwiach, a także i na konsoli centralnej. Warto także zwrócić uwagę na to, że wersja Kirro jest troszeczkę gorzej wykonana, jeśli chodzi o materiały, niż wersja tą, którą mieliśmy N-Connect na początku roku. Na początku roku daszek, który jest tutaj, był bardzo miękki i przyjemny, a także całe podszybie było wykonane z przyjemnej alkantary. Tutaj niestety jest twardy plastik i to troszeczkę zdziwiło mnie, czemu wersja limitowana ma taki właśnie element, a nie ma przyjemnej na przykład alkantary. Tutaj jedyne różnice, jeśli chodzi o wnętrze, to jest właśnie ta żółta nitka, skóra, a także i fotele, bo fotele, które mieliśmy wcześniej, miały tutaj w zagłówkach system nagłośnienia Bose, który jest oczywiście opcją, ale także fotele były delikatnie inne, bo miały tutaj na środku trójkąt w formie takiej przelotki. Tutaj, jeśli chodzi o fotele, pojawiły się nam także wstawki skórzane. Skóra, jeśli chodzi o kolor, jest także w takim szarym kolorze, kontrastowa żółta nitka, tak samo na podłokietniku, a w środku, jeśli chodzi o wypełnienie, mamy taki materiał, który po prostu jest także w takie charakterystyczne centki, jak pojawiły się właśnie na dachu. Jeśli chodzi o więcej zmian, tutaj ich nie ma, to jest po prostu nadal ten sam dobry Juke, którego już testowaliśmy.
Czas sprawdzić, jak ten Batmobil jeździ. Jako że jest to praktycznie niezmieniona forma Juke'a, to praktycznie mamy do czynienia tutaj z identycznymi wrażeniami z jazdy, jak w przypadku wcześniejszego egzemplarza, który już faktycznie jest na naszym kanale. Juke to miejski, stylowy zwierzak, który ma przyciągać wzrok, ale przyciąga także kierowców przez naprawdę dobrze zestrojone podzespoły i to, co właśnie oferuje.
Układ kierowniczy pracuje z precyzyjnym, pewnym oporem. Czuć tutaj lekko w nim jeszcze tą fajną, przyjemną mechaniczność. Precyzja prowadzenia, podążanie za komunikatami wydawanymi przez kierowcę jest na tak zacnym poziomie, że to jest naprawdę duże wow. Ale to nie tylko zasługa oczywiście układu kierowniczego, ale także i zawieszenia. Zawieszenie, które jest zestrojone bardzo przyjemnie, precyzyjnie i z połączeniem tych sporych 19-calowych kół pokazuje, że nawet modny crossover może się naprawdę dobrze prowadzić. Choć niestety została jedna wada Juke'a, którą już stwierdziłem w poprzednim teście. Twarde zawieszenie. Niestety trochę za mocno twarde, w szczególności właśnie przez te 19-calowe koła, które niestety powodują lekki dyskomfort, a zawieszenie jest dosyć niestety twarde. Czuć nierówności, czuć większe dziury, nie pomaga na pewno przy tym właśnie aż tak duże koła. Taka jego charakterystyka i tutaj niestety nic się nie zmieniło, Juke pozostał taki jak był. Ale silnik pozostał fajnie, że taki sam. Jednolitrowy, trzycylindrowy wymysł Renault, który dobrze się sprawdza. Elastyczny, z wysokim momentem obrotowym. Chce jechać, a nawet i szybko startować. Połączony z moim ulubionym 7DCT, który oczywiście wymaga lekkiej dopłaty, ale jest naprawdę świetny. Przebija kolejne biegi jak szalony naprawdę w szybkim tempie. Świetnie połączenie na pewno na miasto, w szczególności kiedy nie chcecie zmieniać tych biegów, to właśnie ten siedmiobiegowy automat zrobi za Was to bardzo dobrze i w szczególności postara się o to, żeby była odpowiednia partia obrotów, tak żeby ten silnik chciał właśnie przyspieszać. Nie zapominajcie o tych zmianach biegów oraz o utrzymaniu silnika w odpowiedniej partii obrotów. Automat robi to naprawdę rewelacyjnie. Tutaj zawsze bieg jest przygotowany i gotowy, aby szybko się zebrać, nawet z tych pobliskich świateł. No i co ważne, oczywiście nowego Juke'a w wersji oczywiście także i Kirro możecie wybrać sobie z nowoczesnym układem hybrydowym. Układ hybrydowy, który doszedł do tego samochodu właśnie za zasługą nowego Renault. Renault, które oczywiście wprowadziło bardzo ciekawy system hybrydowy o mocy tam okolic 140 koni i nowoczesnym podejściu do tego oczywiście z dosyć zaawansowaną skrzynią biegów. Ale taki egzemplarz już testowaliśmy dla Was w przypadku Renault Captura, oczywiście tam była wersja plug-in, ale działa to naprawdę bardzo podobnie. Taki sam silnik oczywiście jak w Juke'u hybrydowym znajdziecie także w Renault Arkanie. Tak, to jest praktycznie wszystko to samo. Czy nowy Juke będzie dobry z silnikiem hybrydowym? Myślę, że tak, to nadal będzie bardzo fajny, oszczędny samochód, tylko niestety na pewno będzie trochę cięższy ze względu faktycznie na baterię umiejscowionej jednak w tym samochodzie. Czy bym wybrał hybrydę? Ja osobiście chyba bym pozostał jednak przy tym silniku jednolitrowym, bo naprawdę świetnie się sprawdza. Wyciszenie, komfort, ergonomia pozostały oczywiście bez zmian, więc po więcej szczegółów odsyłam Was do pełnego materiału o Juke'u, a ja Was zostawiam już sam na sam z pięknymi ujęciami właśnie tego Juke'a Kirro.
Halo, halo, drogi widzu, ale nie zapomnij także zasubskrybować kanału MotoOkiem, bo to dzięki właśnie Waszym subskrypcjom jesteśmy w stanie się rozwijać i pokazywać Wam coraz to ciekawsze samochody, takie bardziej podstawowe, bardziej ciekawe stylistyczne, a także i bardziej sportowe. Nie zapomnij zasubskrybować kanału MotoOkiem, kliknąć dzwoneczka, żeby być na bieżąco z naszymi najnowszymi produkcjami, a ja już się z Tobą żegnam i dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Cześć!